Miała być reakcja, reakcja była, dlatego dzisiaj zrobimy tylko i wyłącznie tłumaczenie tekstu. Zareagowałem na utwór Unholy Sam'a Smith'a, ale no, będę z wami szczery, strasznie mi się nie spodobał, poleciały same k***y i... Yy, więc nie będę tego robić jeszcze raz, a nie chcę też rzucać materiału, żeby było, że tak powiem, niemiło. Więc to, co zrobię, to przetłumaczę tekst na język polski i sami sobie przeanalizujecie, o czym jest ten utwór i hmm, jakby to powiedzieć, czy warto podążać za takimi wartościami. Więc lecimy. Na samym początku mamy Mommy don't know daddy's getting hot. Mommy, mamusia, don't know. W sumie powinno być doesn't know od razu, taki mały błąd języka angielskiego, no bo to trzecia osoba. Don't know, nie wie, daddy, tatuś, getting hot, robi się gorący. Zostawmy to na razie tak, jak jest, ponieważ później jak przetłumaczę troszeczkę więcej, to będziecie mogli sami wysnuć wniosek, co to znaczy. At the body shop. Body shop, body, ciało, shop, sklep, czyli w sklepie ciał. Też na razie to tak zostawmy, lećmy dalej. Doing something unholy, robiąc coś, co jest holy, to znaczy, że coś jest święte, unholy, nieświęte, nieczyste. O, tego szukałem. Dobra, lećmy dalej. Lucky, lucky girl. Lucky, ktoś, kto jest szczęśliwy, ktoś, kto ma farta. Ja bym to najłatwiej przetłumaczył farciara, no bo to jest girl, czyli farciara, farciara, och. Lucky, lucky girl, ok, powtarza się, powtarza się, powtarza się, cztery razy to samo. Tylko raz jest och, raz jest je, później jest uch. Lećmy dalej. Eee, no właśnie, znowu farciara, farciara. She got married to a boy like you. Ona wyszła za mąż, wyszła za mąż czy ożeniła się? Nie, facet się żeni, kobieta wychodzi za mąż. Czyli ona wyszła za mąż za a boy, chłopca, ok, like you, takiego jak ty. E, czyli co? Czyli, że, no właśnie, e, ona jest farciarą albo szczęściarą, bo wyszła za mąż za chłopca takiego jak ty. Ok, lecimy dalej. She'd kick you out if she ever, ever knew. E, apostrof D to jest skrót od would, czyli gdybanie. She would kick you out, kick you out, wykopać się, wyrzucić. Mówimy tutaj o wyrzuceniu z domu. E, przynajmniej tak zakładamy. She would kick you out, wyrzuciłaby ciebie z domu. If she ever, ever knew, jeśli tylko kiedykolwiek, kiedykolwiek by wiedziała. Nie jest do końca powiedziane o czym, ale lećmy dalej. About all the, about to jest skrót od about, czyli o, czyli jakby kiedykolwiek wiedziała o, no i nie jest powiedziane do końca o czym, są trzy kropeczki. Chociaż zaraz, a czy to nie jest ten fragment, w którym jest bip w utworze, bo tam jest przekleństwo? Chyba tak dokładnie jest.
About all the you
No właśnie, ja słuchałem wersji z YouTube'a, w której nie ma tego przekleństwa, więc tak naprawdę nie wiem, co tam jest za słowo, ale wulgaryzm. Lećmy dalej. You tell me that you do. A, dobra, okej, czyli ten wulgaryzm, no to będzie shit. Teoretycznie możemy to przetłumaczyć jako gówno, natomiast naj... w tym kontekście to znaczy, to jest wulgarne powiedzenie na rzeczy, które robisz, czyli rzeczy, które nie są fajne, nie są dobre. Um, jakbyś mi powiedział, które robisz, that you do. No właśnie, dirty, dirty boy, brudny, brudny chłopcze, ale brudny w sensie, no właśnie, robiący złe uczynki. You know everyone is talking on a scene. You know, ty wiesz, everyone, wszyscy, każdy, is talking, mówi, rozmawia, omawia, on a scene, znaczy no, na scenie, w sensie you know everyone is talking on a scene, ja bym to najłatwiej przetłumaczył, ty wiesz, że wszyscy mówią o tym w mieście. I hear them whispering about the places that you've been. I hear, słyszę, them, słyszę ich whispering, szepczących, about the places, o miejscach that you've been, w których byłeś, czyli słyszę, jak szepczą o miejscach, w których byłeś, and how you don't know how to keep your business clean. And how you don't know, i jak ty nie wiesz, how to keep, jak hmm, utrzymać, niech będzie, your business clean, twój interes czysty. I tu mam na myśli dosłownie, znaczy dosłownie interes. Nie interes jako firma, tylko interes, czyli jeśli zwracamy się do faceta, czyli to, co ma w spodniach. Czyli nie wiesz, jak utrzymać swój interes czystym. Zinterpretuj, zinterpretujcie to, jak chcecie. Lećmy dalej. E, Mommy don't know that it's getting hot. Aha, czyli to się powtarza znowu. Mamusia nie wie, że tatuś się robi, znaczy gorący. Mm, no właśnie, kontekst tu już zaczyna troszeczkę co innego znaczyć. At the body shop, czyli znowu ten nasz sklep ciał. Doing something unholy, robiąc coś nieczystego. He's back while... Uuu, okej, tu jest pewna zmiana. He sat back while she's dropping it. Okej. He has sat back, S K to jest skrót od czasu perfect. Has, he has sat back, on rozsiadł się, powiedziałbym wygodnie, bo ja wiem, że to nie jest tak, tu nie ma powiedziane comfortably, ale sat back to znaczy, że się opierasz plecami z tyłu, czyli jest pewnego rodzaju wygoda w tym. While she's dropping it. W momencie, kiedy ona drop, upuścić, it to, ale... No, powiem wam tak, znając chociaż odrobinkę slang, mieszkając w Wielkiej Brytanii, tu są tylko dwie opcje. Albo Ona mu robi dobrze ustami, <laughs> albo ona mu robi dobrze tyłkiem. <laughs> Innych opcji tu za bardzo nie ma. Chodzi o to, że ona upuszcza się na niego. <laughs> Ja wiem, że to nie brzmi po polsku, ale tak musielibyśmy to przetłumaczyć. She be popping it. No, to powiedziane praktycznie to samo, tylko że w inny sposób, ale popping it, z pop, to jest od, od pop, od, to jest słowo użyte do określenia pewnego rodzaju dźwięku, który wydają nasze usta. Więc teraz możemy już się domyślić, że robi to w ten, a nie inny sposób. I teraz chyba rozumiecie, dlaczego powiedziałem na początku, że jak miałem pierwszą reakcję, to tutaj było bardzo dużo bluzg, ponieważ mi się bardzo ten tekst nie podoba. Ale robię to dla was. Tłumaczymy. Może, może wy się troszeczkę wyedukujecie w tym, co słuchacie i zrozumiecie, jaka jest treść. She put it down slowly. Uuu, lecimy jeszcze dalej, okej. Eee, put, no położyć, ale w tym przypadku e, znaczy włożyć. <laughs> She put it down slowly. Slowly, powoli, put it down, teoretycznie to jest odłożyć coś, ale znowu musimy wrócić do tego, jaki tu jest kontekst. She put it down slowly. Um, wzięła go powoli. Tak, to przetłumaczmy. <laughs> No tak, i kolejne zdanie jest oh yeah, oh yeah, oh yeah. No tak. Mhm. Czyli no, nie tłumaczymy tego. He left his kids at. On zostawił swoje dzieci przy, w. I znowu, mm, oh yeah, oh yeah, oh yeah, so he can get that. A, żeby móc to dostać. Hmm. Czyli z tego, znaczy ja wyciągam taki mały wniosek, że powiedział mamuśce, że zabiera dzieci na spacer albo nie wiem, gdzieś na lody i je tam zostawił, a sam poszedł <laughs> załatwić swój interes. Okej, niech będzie. Mommy don't know that it's getting hot. No tak, mamusia nie wie, że tatuś teraz, no właśnie, nie robi się gorąco, tylko nazwijmy to, przeżywa coś gorącego. O, w ten sposób. At the body shop, czyli znowu w sklepie ciał, doing something unholy. No to to już mieliśmy, robiąc coś nieczystego. Mm, lećmy dalej. Mm, daddy, daddy, if you wanna drop the addy. Ja, ja wiem, że to jest zrobione do rymu, ale nie do sensu, więc yy, mm, tatusie, tatusiu, jeśli ty będziesz chciał, to drop the addy, zrzucisz, znaczy to addy jest zrobione do, tak jak mówię, do rytmu. Dla mnie to jest, to jest połączenie cały czas tego samego kontekstu, że wiesz, co masz zrzucić. Give me love, give me Fendi. Uuu, tego nie znam. Znaczy, to, chwila, moment, to jest duże litery, czyli to jest jakaś nazwa własna. My Balenciaga Daddy? Okej, powiem szczerze, nie mam pojęcia, co to znaczy. To są dwa wyrazy z wielkiej litery, więc albo to są jakieś nazwy ludzi, sklepów, produktów, nie mam pojęcia, co to jest. Give me love, daj mi miłość, give me, daj mi, no i właśnie, Fendi. Hmm, za chwilę to wygooglujemy, albo może na szybko sprawdzę, co to jest to Fendi. Fendi. Co jeśli wpiszemy w Google Fendi z dużej litery? Ja wiem, że Google ma w dupie, czy jest z dużej, czy z małej. Fendi kropka com. Next season starts now. Co to jest Fendi? Fendi Styles. Zakupy? Grafika?
Okej, już wiem, co to jest Fendi. Wystarczy, że wpiszemy Fendi w Google i wejdziemy w obrazki i jest masa torebek. I to takich, no, widzę, że tu modelki z nimi chodzą, czyli takich za grube hajsy. Okej. Czyli wracając do naszego tekstu, give me Fendi, a, czyli daj mi drogą torebkę. Okej, give me Balenciaga. Dawajcie sprawdzimy, co to jest Balenciaga. Czemu nie? <laughs> Balenciaga. Ja nawet nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, no bo to są nazwy własne i to nie jest język angielski, tylko bardziej, a, buty, okej, czyli uhuhu, Jesus. Kto chodzi w takich rzeczach? Przecież to musi być niewygodne. Anyway, to jest moja opinia. Więc wracamy. Okej, czyli daj mi drogą torebkę, daj mi drogie buty, tatusiu. You're gonna need a bag it up cause I'm spending on rodeo. Ty będziesz potrzebował bag, torbę, torebkę. Bag it up, a nie, bag it up, czyli spakować to. Cause I'm spending on rodeo, bo wydaję, spend, wydawać pieniądze w tym kontekście on rodeo, na rodeo. Dobra, nie chcę mi się googlować kolejnej firmy. Woo. You can watch me back it up. Uh, you can watch, ty możesz watch, oglądać, obejrzeć me, mnie, back it up. Back it up to... Um, to jest takie określenie, znaczy nie żeby wesprzeć coś, bo to jest jedno ze znaczeń, tylko bardziej udowodnić to. Jak ktoś coś mówi, że na przykład, no nie wiem, ma milion dolarów, a ktoś mówi inny back it up. Udowodnij to, pokaż to, że rzeczywiście to masz. Więc you can watch me back it up. Aha, czyli możesz patrzeć, jak ja udowadniam, że to mam. I'll be gone in the A M. I'll be gone, już mnie nie będzie, pójdę sobie stąd. In the A M, A M to znaczy, że godziny między północą a południem, między dwudziestą czwartą a dwunastą, ale w tym kontekście z reguły jak się mówi po angielsku A M, to znaczy, że jest wczesny poranek, no bo inaczej podalibyśmy jakąś godzinę. Czyli I'll be gone in the A M, czyli no, wczesnym rankiem zniknę, już mnie nie będzie. And he, he get me Prada. Okej, Prada, no to tą firmę akurat kojarzę, czyli znowu jakieś drogie ciuchy. And he i on, he get me Prada, on daje mi Prada. Znowu te, te błędy językowe, no bo he got me Prada to znaczyłoby, że dał. He will get me znaczy, że da. On daje, ale co? W momencie, kiedy mówisz daje, no to powinno być tu i teraz, czas continuous. No dobra, mniejsza o to, czepiam się, ale błędy. Więc niech będzie daj mi Pradę, get me Miu Miu like Rihanna. Daj mi Miu Miu jak Rihanna?
Nie chce mi się googlować Miu Miu, znowu z dużej litery, chociaż to mi brzmi troszeczkę jak naśladowanie odgłosu, nie wiem, krówki albo kotki. <laughs> He always called me cause I never cause no drama. On zawsze do mnie dzwoni, ponieważ ja nigdy nie dramatyzuję, nigdy nie robię, nie odwalam dramy. O, tak byśmy to przetłumaczyli. Niech będzie. And when you want it, baby, I know I got you covered. Uuu. A kiedy ty tego chcesz, baby, e, dziecinko, tylko że ona się zwraca. Czy to on się zwraca do niej? Nie, to ona się zwraca do niego, no bo poprzednie zdanie było he. No właśnie. No właśnie, to jest zmiana osoby. To jest bardzo ciekawe. Tak, to jest zmiana osoby. Ja, ja naturalnie przeszedłem w tą zmianę osoby, natomiast, no właśnie, może nie, zauwa- nie zauważyliście. Więc jak tu jest he always call me cause I never cause the drama, to laska mówi, że on zawsze do mnie dzwoni, ponieważ ja nigdy nie dramatyzuję. I kiedy ty tego chcesz, czyli teraz ona zwraca się do niego, I know I got you covered. Hmm. I got you covered to jest taki zwrot, kiedy to tak jakbyśmy po polsku powiedzieli, już to załatwione. Już się wszystkim zaopiekowałem, już jest zrobione. Więc jak, jak ona to mówi, I know I got you covered, ja wiem, że ja już się tobą zaopiekowałem, że no właśnie, jak, jak przyjdziesz, <clears throat> żeby ktoś się zaopiekował twoim interesem, ja przynajmniej ja to tak interpretuję, to ja się tobą zaopiekuję. And when you need it, i kiedy tego potrzebujesz, baby, maleńki, niech będzie, just jump under the covers. Okej, covers, just jump, tylko skocz, under, pod the covers. Covers to jest coś, co przykrywa. I w tym przypadku, no, to trochę ewidentne, że to chodzi o łóżko, o pościel. Okej, no i yeah na końcu. Mommy don't know that it's getting hot. Aha, dobra, powtarza się. At the body shop, znowu sklep, doing something honey. He sat back while she's dropping it. Powtarza się, powtarza się, powtarza się, powtarza się. No i na końcu cztery linijki. Oh yeah, yeah, yeah. No, wreszcie skończone. <laughs> Więc yy, tak, nigdy więcej do tego utworu nie wracamy. Okej, może być. <laughs>
<laughs> Nie wrócimy.
Nie, nie, nigdy więcej.